Centralny Port Komunikacyjny zlokalizowany pomiędzy Warszawą a Łodzią to transkontynentalne lotnisko oraz ogromna rozbudowa sieci kolejowych.
Stację Łódź Widzew, Koluszki, Rogow, Huśka stoi na torze czwartym przy peronie pierwszym.
Około trzynastu milionów mieszkańców naszego kraju nie ma dostępu do komunikacji publicznej.
Pociąg Regio do stacji Skierniewice przez stację Łódź Widzew, Koluszki, Rogow, Hućka stoi na torze czwartym przy peronie pierwszym.
Dzięki tej inwestycji infrastrukturalnej zostanie zrealizowane wielkie lotnisko, które będzie przejmowało ruch zarówno tutaj z,
Planowy odjazd pociągu o godzinie czternastej czterdzieści.
z Azji, jak również z innych rejonów całego świata. Z tym lotniskiem będzie skomunikowana sieć kolejowa, która będzie łączyć największe miasta naszego kraju. Wszystko po to, aby ta, to, te zapóźnienia komunikacyjne zostały zlikwidowane. Ponad sto miast w Polsce, miast powyżej dziesięciu tysięcy mieszkańców, nie ma dostępu do komunikacji kolejowej. To wszystko w najbliższych dziesięciu latach ulegnie znaczącej poprawie. Dzięki temu Centralnemu Portowi Komunikacyjnemu tutaj przez województwo łódzkie, przez miasto Łódź będzie przebiegała trasa kolei dużych prędkości, łącznie około trzystu kilometrów. Dzięki tej modernizacji w najbliższych latach do Centralnego Portu Komunikacyjnego dojedziemy w czasie około dwudziestu pięciu minut i dalej do Warszawy około piętnastu minut. Do takich miast jak Poznań, jak Wrocław czas przejazdu kolejowego ograniczy się zaledwie do godziny i piętnastu minut. Szacuje się, że około stu pięćdziesięciu tysięcy nowych miejsc pracy powstanie w naszym kraju w związku z realizacją tej inwestycji. Dzięki temu portowi powstanie bardzo duży ośrodek aglomeracji warszawsko-łódzkiej. Łącznie na terenie tej aglomeracji będzie zamieszkiwało około sześciu milionów osób. Nasze województwo będzie bardzo atrakcyjnie pod względem inwestycyjnym. Tu krzyżować się będą główne szlaki komunikacyjne. Tu będą powstawać i lokować się nowe przedsiębiorstwa.
Położenie Polski w sercu Europy jest bardzo ważnym połączeniem do właśnie łączenia komunikacji między Polską a również Europą Środkowo-Wschodnią, dlatego Centralny Port Komunikacyjny bardzo dobrze się wpisuje właśnie w rozwój kraju, ale również w rozwój naszego województwa. Chcemy zrobić tak, żeby już ona była dostępna do około trzydziestu kilometrów od miejsca zamieszkania. Kolej, żeby była dostępna dla, dla mieszkańców naszego województwa, co daje to dużą szansę rozwoju naszego regionu, również z połączeniem autobusowym.
Pociąg krępy do stacji Skierniewice przez stację Łódź.